Bo trochę mi przeszkodziła mama, bo ona jest taka,
Która przeklina.
no, przeklinała. Musiałam kolejny raz.
Chyba
Ale mamy to. Widzowie. Nie mogę powiedzieć tego co, ale powiedziała Korea przez W. A nie przez Z, tylko przez K, przez K, ale zamknięte, żeby nie odleciała ta rozmówka.
Wy.
Moja mama jest taka. Dobra, widzowie. Teraz sobie poklikamy w to czerwone. Może dotrzemy do całego, albo będę musiał zrobić kolejną część. O kurczę, będę musiał kolejną część tego więzienia tamtego. Dobra, ale to potem. O tym nie rozmawiajmy, tylko o tym, co teraz będziemy robić. Na nic mnie nie stać. Tak jest. Tyle mam obserwacji. Ile rosną. Ile rośnie nie obserwacji. No nie umiem tego mówić niekiedy. No bo wiecie, ja nie mam aż takich. No przestań. Dobra widzowie, mój brat się wygłupia, nie wiem po co. Jak jeszcze. A wiecie? Ja widziałam admina. Admina. Dobra, mój brat jest taki. Dobra, ale ja widziałam naprawdę admina, więc na odcinku mojego brata on nie chciał admina pokazać. Teraz jak powiem adminowi, to tu zaraz już mnie dogoni. Dobra, ale powiem wam, że zaraz wrócę. Zaraz wrócę.
Gdzie idziesz? Dobra, przyszłem już. No bo musiałam coś powiedzieć mamie, bo ona jest taka, żeby nie wchodziła i żeby nie przeklinał tok. Nie oglądaj tego.
Co ja?
Nie oglądaj tego.
Pozwól, że opowiem ci, co odwaliło się kilka godzin.
To jest z anime. Mój brat ogląda anime, nie wiem po co, żeby mi przeszkodzić na pewno. Ale dobra, mnie to nie obchodzi. No.
O czym ty gadasz, pajacu? Nie ma tu tego palucha.
Przestań.
Na serio?
Co ty oglądasz?
No to znajdź. Tylko nie pokazuj się w domu, dopóki go nie zdobędziesz, bo połamie ci piszczele.
Pajacu.
Stary.
Dobra, jest anime.
Nazywam się Itadori Yuji, mam 16 lat. Z jakiegoś powodu jestem najemnym
Dobra, nie oglądaj tego anime, bo zaraz się wyżygam.
Mieszkam z liceum. Jestem członkiem kółka okultystycznego, a moja jedyna rodzina, czyli dziadek, obecnie przebywa w szpitalu.
No dobra. Nie oglądaj tego.
Widzisz mnie? Bratku, daj spokój. Cały łeb mi zeszprejowali. Od dłuższego czasu nie jestem najlepiej. Słuchaj, mam plan. Robimy napad, papryki na pole.
Ej, no co tam oni mówią?
Kupiłem ci cebularza. Wiem, że nie przeglądasz, ale był na promocji.
Ale tak i tak to nie jest przekleństwo. Oj, mnie stać.
Zdziwisz się.
Halo? Tak, w czym problem?
Jedziemy.
Wow, widzicie to, widzowie?
Dobrze. Nazywam się
Ja mogę mieć na swoim... No za niedługo mówiłem, przeprowadzamy się.
Itadori Yuji. A? Nazywam się Fushiguro Sekibuto i musimy pogadać.
I będę mieć garderobą i gaming room.
No dawaj palucha, wiem, że go masz. Co? Kurde, nie to. To!
I będę może mieć takie.
No mam go, ale nie przy sobie. Jest u mojej ziomeczka Co?
Ale żółte, bo ja uwielbiam żółty.
Moi znajomi robią dzisiaj opening w szkole. Groza jest 3.
Żółty, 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 żółty.
I już panie straszny. Możesz mi wytłumaczyć, o co ci chodzi?
No mówić.
No co właśnie teraz otwierałem twoi znajomi, to napięcie dowolny palec Silumena Sukunem.
A powiedzcie, jaki wasz kolor jest najlepszy.
Niebezpieczny wszechmiot, który przyciąga do siebie inne klątwy.
No bo bardzo lubię żółty i biały, a zielony to lubię.
Jeśli taka klątwa zje paluszek, to dostanie power upa, jeśli nie To taki MacGuffin, wiecie. Pomysł klątwę? Nieważne co, nie idź za mną. To cholernie niebezpieczne.
I czerwony, i czarny, i jasno-niebieski, i jasno-brązowy.
Możesz nawet umrzeć na śmierć. Ja sobie z pewnością poradzę, bo mam gang demonicznych zwierzaków. Kumasz? Nowy kumasz, majter, zostanę. O mój Boże, jak do tego doszło? Co ty tu robisz, typie?
Uwielbiam.
Sorry, mordo, po prostu trzymam się scenariusza.
O!
Zostaw ten palec, pajacu, albo cię ten bydlak zeżrę! Smacznego! Co?
<laughs> Aha. <laughs> Co tam się dzieje? Ej, nie oglądaj tego, bo widzę. Zaraz. Ja zaraz się pójdę do toalety.
Nazywam się Ryomen Sukuna. Najsilniejszy enemy w uniwersum.
Przyszłem gwałcić wasze domy i palić wasze matki.
Dobra. Widzowie, jeszcze to nie koniec.
A ty to kto?
Koniec. O, jeszcze za łóżkiem, jakie fajne łóżko.
Gojo Satoru, najsilniejszy szaman. A teraz pora na mnie.
Co to?
No i tak to wyglądało. Damn.
Ej, nie oglądaj takich.
Co złe. Albo zostaniesz uśmiercony, albo zostaniesz walkę na walce Sukuny.
A graliście w Brawl Stars? To jest bardzo fajna gra.
Uśmiercony? Czy martwy kaput.
A jak ktoś grał i ma 2000
Albo nosicie Sukunę. To brzmi nie brzmi pozytywnie. Mogę chociaż dostać chwilę czasu na zastanowienie?
pucharków, to no jesteście dobrzy.
Może jak Miasto. Nie będę ci namawiał, to będzie tylko i wyłącznie twoja decyzja.
Ale kto nie zna, to może zainstalować Brawl Stars.
Gdzie jest palca? No. Palca? Co? Przepraszam, tylko głośno myślę.
Może ktoś
Nie masz psychy go przełamać. Dobra, klej dalej, daj mi.
odpisze, ktoś, kto zna Brawl Stars i powie komuś i napisze
Jak smakowało? Paskudne. No to skoro zdecydowałeś zostać członkiem sfery, znaczy Sukun, to witamy w technikumie w Ja idę ogarnąć ci mundurek, ty spakuj te gacie i widzimy się na dworcu.
w tych komentarzach, o co chodzi. Coś tam. No dobra, poczekajcie.
Czekaj, co?
Poczekajcie.
Będziesz w klasie z łobuzem Megumim i Samicą, bo to typowe shonen trio. Shonenowe trio? To wasza nowa koleżanka. Przedstaw się i powiedz, co tam potrafisz.
Nazywam się Kugisaki Nobara i walę z młota.
Walisz z młota? Ale cool! Ja na przykład walę konia! Jestem Itadori! Walczę Fushiguro Megumi.
<laughs> Konia. Nie wiem, co to jest.
Mam dla niego kilka niespodzianek. No to skoro już się poznaliście, to pora na questa dla Nobary i Yujiego.
A ja chociaż wolę konia. A ty co wolisz? Może wolę nauczycielkę z matmy.
Dobra robota. Nawet nikogo przypadkiem nie zabiliście. No to w nagrodę zaczynamy nowy ark. Witamy w przeklęte łono ark. Naszym zadankiem to ubić bydlaka, który jest paluszek. Nie brzmi zbyt No raczej nie, bo to klasa specjalna, czyli macie przejebane. Czyli zgaduję, że nie będzie. O mój Boże, czy ja właśnie straciłem rękę?
Mam nowy telewizor, telewizor, telewizor.
Mordo, wiesz, jak mogę to się zapowiadać? Powinienem śmiać Nobary. Błagam, Sukuna, odwróć się!
Mam nowy telewizor.
Ja nie chcę tu umierać! Ty też przecież nie chcesz umrzeć!
On nie chce umrzeć.
Pozdrowienia z więzienia. No dobra, pora zrobić z ciebie kepsiora.
Jaka fajna piosenka. B, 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 B.
Siema, to ja, wasz ulubiony vloger, Sukuna.
Longer.
Właśnie wyrwałem se serce, bo miano nie Jak ten Itadori znowu mnie przejmie, to od razu padnie!
Gary, Gary, Gary. Scary. And scary. Ej, a
Easy! Czy ty właśnie wyrwałeś mu serce i mówiłeś teraz umrzeć czy coś?
może będzie taki, może będzie odcinek, co będę sam siebie oglądać.
No technicznie tak, ale jednak nie. A teraz pora na mordobitkę.
Może będzie taki odcinek. Wątpię. No.
Dopiero teraz wróciłeś?
Like.
Wiem.
Dobra.
Ale się wolno
Wy wiecie,
Przepraszam, że ci nie oddam pieniędzy.
że ja mogę...
Pozdrów ode mnie rodu i Gojo.
No, jak będę mieć 18, to może przeprowadzę się, bo będę nagrywał i będę mieć przyciski,
Kurde, trochę mnie miło, że MC ma kwiatowe Chiku. To samo było u Dr. Stone i Ataku Tytanów. Nie sądzisz, że to trochę przeruchane klisze?
Trochę.
będę mieć pracę wtedy, będę zarabiał.
No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie?
No i wtedy kupię sobie pierwszą kamerę.
Kolega
A, kim są ci ludzie?
I będę mieć...
Postacie drugoplanowe.
Może będę mieć złoty przycisk,
Drugoklasisci, Magi.
Jestem powodem, dla którego twoja koleżanka ma tęczową flagę w bio.
albo inny przycisk.
Inumaki.
Albo Baby Shark przycisk.
Posługuje się szklanką. Lubię piwo. Jestem płytką wersją przerzutów A to prawda.
Nikt by tego nie dobił.
Po co tu przyszliście?
A znacie kanał Fito Filip?
Czyli kolejny nowy wątek.
Możecie na to wbić.
Ale wrócimy do niego.
Fajny kanał to jest o adminie.
Co?
Znam go.
Kolejny martwy uczeń. Pierwszy pies. Raz na wozie, raz w trumnie.
Admin to ma ten
O.
Hej, czekaj.
kanał.
Zaraz będę tańczyć dzieciaka. Chcecie oglądać?
Dobra, przepraszam.
Czemu siurem świecę?
Widzowie, jestem...
O, siemanko pajacu, jak ty do nas wróciłeś?
Siema!
Co?
To pozostanie tajemnicą. Słuchaj, młody, mam dla siebie ofertę nie do odrzucenia.
Ej, powiedzcie,
Rada
czy
Siema, jestem Geto.
Jestem rasistą i złym ziomeczkiem, który nie ma żadnego znaczenia w pierwszym sezonie, ale poczekajcie do drugiego.
lubicie grać w gry. Bo ja uwielbiam. Niekiedy mam zakazy, bo wybucha wojna światowa z 10, ale u nas.
Obecnie przyjaciółka jest sezon 2, bo jestem złym gościem. Panie Wulkan, idź pan się pizgać. Okej.
Nie ma nic.
Weź się zatrzymaj.
Powiem wam.
Co? Myślałem, że jedziemy po te ciki z Roxy.
Niekiedy łamiemy sobie karki, nie no, żartuję.
Zmiana planów. Jedź dalej sam. A, to pewno, bo... No jedź, że...
Nie łamiemy sobie karków. Ale może, no bo miałem dziurę w ręce, w głowie, kolejną w głowie, kolejną w głowie. Powiem wam.
No, cześć, co wy tu robicie?
Kim oni są?
I nic się nie stanie,
Uczniowie z Kyoto.
Jasne maki.
jak będę jeszcze mieć
No.
Oto psa definicja czada.
kolejną, bo jestem niezniszczalny po prostu.
Co to?
Słyszałam, że wam kolegę zmiotło z planszy.
No.
Dobra. Klej wary, kobieto.
Moja mama raz oglądała mnie, ale nie zasubskrybowała mnie.
Przyszliśmy tu zbawić tego powodu. Fushiguro, w jakich kobietach gustujesz?
Nie no, zasubskrybowała. Ale nie wiem, ile mam subskrypcji.
W zależności od odpowiedzi spadniesz na hita. Albo
Hit? Ale hit.
dam ci czas na złapanie za respirator. Tak przy okazji.
Ej, poczekajcie widzowie, poczekajcie.
Ja lubię wysokie z dużym dupskiem.
Ja tylko coś muszę zrobić.
Naprawdę chcesz zaczynać konflikt z powodu preferencji?
Idę do mamy.
Wiesz, według mnie nie liczy się wygląd. Raczej stawiam na charakter. To ty to zrobiłeś?
Jestem widzowie.
Ojej.
A jeszcze muszę kolejną sprawę zrobić.
Dziwnie? Też tak mówię. Ale że co? Mordować ludzi. Wiem, pojebało młodzież.
To nie ja. Jak coś, to to nie ja. Wykupię tutaj. No. O co chodzi?
Dobra, jestem.
I co, ja już?
Dobra, ale no to pa, odcinek już był długi. Jeszcze muszę pozbierać puzzle. No to pa.